Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, <coughs> dlatego że teraz idę po jajka. Idę po jajka, a wy pójdziecie razem ze mną? Zapraszam. Mam dwie wytłoczki, <clears throat> czy jak to się mówi, wytłaczanki, jak kto nazywa, tak nazywa. 2 razy po 8 i zobaczmy, czy uda mi się je dzisiaj napełnić. Wczoraj z obu kurników miałem 16 jaj i gdybym robił to wczoraj, to te dwie wytłoczki byłyby pełne. Dziś nie sądzę, aby powtórzył się tak dobry wynik, ale zobaczmy. Raz, dwa, trzy. I to wszystko z jednego gniazda. Zobaczcie. 4, 5. Następne gniazdo. 6. I ostatnie. 7 i 8. <clears throat> Także nioski dzisiaj zapełniły wytłoczkę. Zapełniły. Ładnie. Jestem z Was zadowolony. A zobaczymy, jak to wygląda w stadzie kochinów. Tutaj zapewne będzie tych jajeczek mniej. Słuchajcie, dlaczego ja dzisiaj mówię o jajkach? Dlatego, że szykuję kolejne lęgi. Halinę już pomału zaczynam przysposabiać do wysiadywania. Dlatego tutaj w tym kurniczku już zostawiam plastikowe jajka. No i zobaczmy, ile jest prawdziwych. Jedno. Które to prawdziwe? To jest prawdziwe. Drugie. No tak. Dzisiaj z tego kurnika tylko 3 jajka. 3 plus 8 równa się ile? 7? 3 <laughs> plus 8. 11 jajek. Słuchajcie, jajka od kochinów zaczynam zbierać tutaj. Z tego wybiegu zaczynam zbierać jajka, gdyż tak jak powiedziałem, szykuję już sobie kolejne lęgi. Będą to lęgi kochinów. Zobaczymy, czy tym razem będą udane. <clears throat> A zanim zakończę ten odcinek, to pokażę Wam jeszcze kurczaki. Jest chłodno na dworze, ale one przebywają w tunelu foliowym. Tam nie ma wiatru, więc tam się hartują. Na noc oczywiście wracają do kurnika. Ja przynoszę je w kartoniku, ale cały dzień biegają sobie w tunelu foliowym. Już je słychać. Zobaczcie, jak one podbiegają do mnie. Ale tu jest fajnie, jak tu jest ciepło. Podbiegają do mnie. <clears throat> Są do mnie przyzwyczajone, oswojone. Zobaczcie, większość tych kurczaków są to kurczaki po kogucie Hansie, czyli po kogucie rasy zielononóżka srebrzystoszyja. Ale jest tutaj jeden kochinek, taki biały, oraz jeden jakiś taki miks, o właśnie ten, jakiś taki miks, ja na niego mówię motylek, dlatego że ma takie, zobaczcie, nie bój się motylku, dlatego że ma takie, zobaczcie, odstające piórka tutaj na skrzydełkach i jak ma zamknięte te skrzydełka, to te piórka wyglądają jak skrzydła motylka, dlatego mówię na niego motylek. Zobaczymy, co z niego wyrośnie. Motylku, motylku, co z ciebie wyrośnie? Kogut czy kurka? Idź. Ojej, ty prawie nie latasz. Ale przyziemiłeś. Natomiast pozostałe są, tak jak mówię, w większości zielononóżki. Ale jesteście najedzone, ale wam te worki sterczą. Dobrze, niech one sobie jeszcze troszkę tutaj pochodzą. Jak zrobi się ciemno, to ja je wtedy stąd zabieram w kartoniku. Jest mi wtedy po prostu łatwiej je złapać, bo gdybym miał to zrobić teraz, to one by najprawdopodobniej chciały mi uciekać. O, widzicie? Jednego mi się udało złapać, a za resztą musiałbym gonić. Biegnij, biegnij. Z jajkami, które przed chwilą zebrałem, schodzę do mojej piwniczki, w której przetrzymuję jajka. Tutaj mam, zobaczcie, rozdzielone. Oddzielnie są jajka z kurnika od kochinów, a oddzielnie z kurnika od niosek. Nawet ostatnio wysyłałem 20 sztuk na lęgi.
Mam nadzieję, że ten, kto kupował, będzie miał udane lęgi. Zobaczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 3 razy 3 razy 6, 18. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 10, 15, 17, 18. 18 <clears throat> jajeczek. Myślę, że gdybym miał podkładać je pod kwokę, to 18 jest już liczbą wystarczająco dużą. Natomiast myślę, że uzbieram około 30. Odpalę inkubator. Część będzie pod kwoką, część będzie w inkubatorze, bo wiadomo już z doświadczenia, że nie wszystkie jajeczka są udane, nie wszystkie są zalężone. Niektóre zaczynają się rozwijać, a w trakcie inkubacji obumierają, więc nie ma sensu włączać inkubatora dla kilku jajek. Jeśli to robić, to już tak, aby był pełny. No zobaczymy, jak to się uda. Na razie jeszcze póki co odkładam. Więc tutaj będzie raz, dwa, trzy, cztery, 10, 20. Tak, jak uzbieram pełną wytłoczkę 30 jajek, a może nawet 40, to wtedy odpalę inkubator. Zapraszam Was do śledzenia kanału, jeśli jesteście ciekawi, co z tych lęgów wyniknie. A w tym odcinku już się z Wami żegnam. Serdecznie dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich widzów. Mówił do Was Kazik. Teraz idę dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.